Przegapiliśmy.
Nester ma live'a? I robi nam tego.
Rób zdjęcia każdorazowo tych, co oni są.
Ty normalnie Nester ma live'a. Mam do niego dzwonić?
Możemy. Mogę z nim pogadać. Czy mogę wpaść do niego na live'a? W kit. Oczywiście w kit.
Chodzi o mnie, żebyś muzykę puścił.
Tam.
Cześć, jestem Nester. Zostaw wiadomość po usłyszeniu sygnału.
A to jakieś dziecko chyba jego.
Ty, nie można do ciebie do ciebie zadzwonić.
To jest dziecko Nestera?
Nie, dziwny gościu. Żebyś muzykę puścił, a y, nie, bo najlepsze są tylko z piosenkami z bajek.
A to to jest ta chatę Oliwka? Nie, to, by, to mieliśmy tutaj. Zobaczę sobie tą chatę Oliwkę.
A to samo z siebie wychodzi. Samo z siebie wychodzi, jeśli chodzi o piosenki.
Bo najlepsze live piosenkami z bajek.
E, a ty, Oliwka, masz moderatora, no to nie wysyłaj donate'ów, bo...
Jak Arek śpiewa, aż się chce siedzieć, bo od niedawna nie chce mi się do końca siedzieć X, ale to skarbek wieczoru.
Bo po co? Po co tracić kasę? No. Znaczy... Po to właśnie masz moderatora, żeby nie wysyłać donate'ów. Eee, ale no, no jak, jak uważasz? Ja już w ogóle... <laughs> Siema Marek, miłego wieczoru wam życzę.
Co?
Dziękuję bardzo, drogi Danielu.
Co?
Eee, dziękuję bardzo, drogi Danielu, eee, że życzysz nam miłego wieczoru. My tobie również życzymy e, miłego
Oczywiście.
Miłego wieczoru, Daniel.
wieczoru. Eee, Nester dzwonił do mnie, ale ja mam innego, ja mam inny numer.
O, Olejnikus ma live'a już?
Olejnik ma live'a, <laughs> kurde, no. Niech ten Olejnik da już spokój, kurde, no. On jest naprawdę, no jest głupi, no co ja mam ci, Olejnik,
Przestań.
Pozdrawiam cię z live'a, bang bang.
powiedzieć? No ty, ty nie ogarniasz, o co chodzi, jesteś
To oglądamy live'a
No ma,
tak, tak
Oleja?
ma, ma, ma.
niewdzięczny i...
Wyjaśniam Kruszwila na Daily Live'ie.
I w ogóle, i w ogóle...
O Jezu.
Jesteś bu- takim buntownikiem, ty, ty nie potrafisz zrozumieć i po prostu odpuścić. No jesteś... Oglądasz teraz to, Olejnik, ogląda mnie?
Nie wiem, nie, znaczy nie, nie mam aż tyle, to tak, po prostu jak chce się tak wchodzić.
No bo tutaj mam prosty przekaz do niego. Dobra, zaraz będzie oglądał, to sobie cofnie. No kurde, go... E... Olejnik, Olejnik.
Co da spokój, co da spokój, sam po mnie jedziesz, stary, już zakończyłem ten temat.
A ogląda, ogląda cię na telefonie.
O, i ochrona! Zobacz!
Ja jestem niewdzięczny.
Ale tam jest jazda.
Ogląda.
Kończymy, kończymy.
A kto siedzi tam z tyłu?
Ogląda.
Kto z tyłu siedzi?
Stary kamerzysta.
Jak odpuścić, to ja już dzisiaj...
No wiem.
Ja tutaj... Ja tutaj szybko odpuszczam. Jak ja nie potrafię odpuścić, to ja już bym odpuścił właśnie rano, chłopie. Jakbyś oglądał moje story, to byś zobaczył, a na pewno oglądałeś milion razy. Ja odpuściłem. Ja odpuściłem, a ty mnie dalej tutaj wyzywasz, stary, co to ma
Wojna kropka p l.
Co?
znaczyć?
Ten mega kot, kurwa, mnie w
A co ci się nie podobał Mega Kota?
Na ciebie jadą.
Zajebał we łbie, kurwa, mu i tyle.
Ha, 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 ha.
Hmm. No nie wiem.
Ja, że, ja dzisiaj zakończyłem z, ze wszystkim, rano. A ty dalej ciągniesz temat i dalej po mnie jedziesz.
Mi się wydaje.
To jest w ogóle jakieś przegięcie.
No bo...
A tu jaka poważna mina też.
Ja, o, ja ogólnie chciałem tylko wam powiedzieć jedną rzecz, że ja na samym początku powiedziałem chłopakom, że ja będę się kolegował z kim będę chciał i żeby nie stwarzali sytuacji, żebym po prostu Jeżeli, jeżeli oni się pokłócą, to ja nie chcę wybierać między jednym i drugim, bo to by było bardzo łatwe narzędzie do manipulowania moją osobą.
Ojejku.
Ja od razu mówiłem, poczekaj,
Prawdę wystarczy.
Ten co się jeszcze uaktywnia.
poczekaj, nieprawdę. Ja od razu mówię, że chłopaki powinni się
No ja nie chcę w ogóle wracać do tego działu,
Nie, nie.
pogodzić i nie będę nikogo podjudzał.
naprawdę.
Ale to jest ich drama. Nie wiem, niech sobie tu wyjaśniają.
To nie jest drama. To nie.
Tomek jest moim kolegą, Marek jest moim kolegą i ja nie będę tego zmieniał.
Dobra, daj mi tutaj zacząć, bo ja już jestem nabuzowany, bez kitu.
No to po co w ogóle się wtrącasz, skoro nie chcesz mieć z nim nic do czynienia?
Ja wczoraj wszystko zakończyłem. Rano dałem sprostowanie, że nie chcę Markowi robić pod górę. Bo myślałem, że, że jednak przemyśli to, że odpierdziela, że robi źle.
Ale od debili się nie wyzywa.
Ale, ale ten dalej tu ciągnie, dalej mnie wyzywa od debili i w ogóle jedzie po mnie na live'ie.
A to powiedz, w czym jest problem.
Więc yy, no kurde, ja mu dałem szansę, ja wszystko zostawiłem.
Już się odniosłem do tego, dlaczego uważam, że Olejnik jest głupi, bo nie
Powiedziałem, że nie chcę mieć.